Tak więc, widzowie, jesteśmy już w gierce i generalnie dostałem na start huge Hippomelona, elegancki tutaj Hippomelonik, w ogóle takie huge, jako że mamy Titanic Hippomelona, to powinien chyba być normalnie w Pet Simulator X, ale widzowie, nie o tym tutaj w tym odcinku, ponieważ mamy potężny Pet Simulator Y, w sensie to jest podróba i wiecie, w to się nie gra, nie wolno, nie wolno w podróby grać, widzowie, prosta sprawa, ale słuchajcie, postanowiłem, że przyjrzę się tej podróbce i słuchajcie, jest tu coś takiego jak Nightmare World i podobno tutaj mamy dostęp do jakiejś Titanic maszyny, więc koniecznie musimy to odblokować i dlatego ten odcinek jest specjalny, bo tak naprawdę mamy też jakieś takie jajka, zobaczcie, mamy 8 jajek z jakimś Paintball Pets Egg, dosłownie jakiś Paintball Titanic Cat i tutaj drugi jakiś Titanic Paintball Cat, także naprawdę mocna sprawa. Mamy też, słuchajcie, Exclusive M10 Egg, czyli taki Titanic M10, mamy też Comet Egg, to już było kiedyś, tak naprawdę już to nawet mieliśmy, no ale zobaczymy, jak nam pójdzie. Oczywiście kupiłbym potki, ale tutaj w ogóle nie ma jakby, wiecie, opcji. W tym Pet Simulatorku nie ma opcji, chyba że tak zrobię. A, to trzeba jako bundla, dobra, dobrze, że sprawdziłem, bo w sumie już myślałem, że koniec. Ale tutaj co mam zrobić? Tu Lucky i Pog Lucky, tego nie ma totalnie, nie wiem, czy to trzeba kupić za Robuxy. Nawet jeżeli, no to nie ma w ogóle takiej opcji. Dobra, słabo, ale widzowie, odblokowujemy, ale zanim odblokujemy, to Paintball Egg. Zobaczcie, mamy nowe paintballowe jajca. I już widzę, że mi chyba nic nie wyleciało. To jest dosłownie nawiązanie do Huge Paintball Cata, który będzie w nowym Big Paintballu dwójce. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda i oni to ładnie zrobili. Taką czapkę, w sensie kask i normalnie ten paintballowy ganik. Ej, bardzo ładnie jest to zrobione. Weźmy sobie jeszcze Comet Egg i lecimy odkryć Nightmare właśnie World, na którym jest Titanic maszyna, widzowie, potężna maszynka do robienia Titaników za darmo, prawdopodobnie. W sumie czego nie ma tutaj za darmo, no jakby wszystko. I tutaj mamy jeszcze Exclusive Egg razem z Huge M10 Prototype, tylko czy to mi się otworzy? Dobra, otworzyło się. Ej, ładne, takie zielone, ale to jest podróbka tych, chyba Crystal Egg, tak mi się wydaje. Się wiecie, tych z kopalni, z update'u z kopalnią, jeżeli dobrze pamiętam. Także totalnie coś takiego. No ale dobra, lecimy, mamy naszego Hippomelona, mamy Splatted Cata i Paintball Cata. Co tu się dzieje? Splat Cat, normalnie. Musimy to odblokować, ale jeszcze, dobra, już mogę. No to okej, to jedziemy, to ciśniemy. Lecimy na kolejną wyspę, bo prawdopodobnie musimy odblokować, widzowie, wszystkie możliwe wyspy, żeby dostać się właśnie do Nightmare Worlda. No moglibyśmy tam od razu pójść, ale niestety gierka nas prowadzi przez to wszystko. Co tutaj mamy? Antimatter Pets. Co to jest? Ej, co to w ogóle <laughs> jest? Czekajcie, czy ja mogę coś tu... Okej, 5 dni? Nie wiem, co to robi, jak to wsadzę. A, nie kupuj. Free to play forever, okej? 4 minuty. No to zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, jeżeli nie zapomnę na koniec odcinka. Bo tu mamy Dark Matter, a tam mamy Antimatter. Jestem ciekaw, zaraz sobie sprawdzimy. Widzicie, to jest dosłownie jakaś podróbka, która ma mega jakieś ciekawe rzeczy w sobie. Dlatego koniecznie chciałem sprawdzić, co tu się dzieje, bo ludzie o tym gadają i co ciekawe, ten tryb już dość długo stoi online i to jest dziwne. Preston, musisz się zająć tutaj trybem nowym, prosta sprawa. 350 milionów, widzowie, i tutaj robimy jeszcze 4,5 biliona, to dla mnie to nic, bo po prostu idziemy i odblokowujemy. Speedrun, widzowie, w Pet Simulator, dosłownie. W ogóle, jak będziecie ciekawi, w sensie, jak jesteście ciekawi live'ów, czy w ogóle będą u mnie live'y, to jutro, widzowie, będzie pierwszy live'ik, gdzieś tak po południu, jeszcze nie wiem dokładnie, zrobię zapowiedź na kanale, więc sobie ustawcie przypomnienie, bo będzie live zdobywania drugiego Titanica, dosłownie, będziemy lecieli po drugiego Titanica, to żaden żart, po prostu będziemy starali się zdobyć drugiego, wiecie, że już mam Titanic Lucky, więc postaramy się mieć kolejnego i w sumie tyle, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Oczywiście obecność obowiązkowa, widzowie, prosta sprawa. I teraz tak, idziemy na Voida, tak? Bo tutaj w Voidzie mamy kolejną wyspę i tą kolejną wyspą będzie, czekajcie, co tutaj było? Catworld, no tak. I później mamy Limbo, a jakbym od razu do Limbo leciał, czy nie mogę w tej wersji? Dobra, obczajmy. A, mogę. No to jak od razu do Limbo mogę, no to nie ma problemu. Tym bardziej, że Nightmare World jest chyba tutaj. No to... A nie mam dostępu? Co? Co ty gadasz? Ej, dobra. No to tutaj chyba musimy po kolei rzeczywiście iść. Tutaj musimy to zrobić po kolei, więc idziemy odblokować Pixel Worlda, a jednak nie mam. Dobra, czyli prawdopodobnie i tak będę musiał wszystko zrobić. Coś mi się tak wydaje, serio, bo to wygląda... Chyba że Fantasy Worlda muszę mieć? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, widzowie, obczajamy, o co tu chodzi. Bierzemy sobie dwa huge i ciśniemy. Razem z nimi na wyprawę. Mamy Catworlda, no zobaczmy. Być może... A, tutaj też nie mam. Ale dlaczego? A, bo drugi tutaj, dobra. Czyli trzeba po kolei, widzowie. Już chciałem być cwaniaczkiem, mówię, ale nam wyjdzie. No ale nieprawda, bo musimy wejść wszędzie. W sensie musimy wejść tutaj. A czy ja muszę odblokowywać te światy, czy mogę od razu lecieć na Catworlda? Czekajcie, aż jestem ciekaw. Aż sobie tutaj potestujemy, bo to naprawdę jest do przetestowania elegancko. Zobaczymy, jak to działa. Czy zaliczy mi jakby Pixel Worlda, jeżeli go nie odblokowałem? Nie, no nie zaliczy. Dobra, no to musimy wszystko po kolei. Ale lipa totalna, naprawdę. No się to nie zajmie długo, wiadomo, ale tutaj sobie wymyślili, wiecie, żeby ludzie dłużej grali. Prosta sprawa, nie? No, co się dzieje? Dobra, odblokowujemy to szybciutko, lecimy na Catworlda i później do Limbo. W Limbo to już luzik totalny, znaczy no, powinien być luzik przynajmniej. No bo to było ciekawe, że mogę do Limbo od razu. Chyba nie można było, jak się nie odblokowało poprzednich światów. No i się w ogóle jak się nie odblokowało. Lecimy na Catworlda, widzowie. Szybki przegląd Pet Simulatorka, jakie mamy światy. No co prawda mamy już też Dogworlda i tutaj tego nie ma, no ale cóż, to tak też bywa, że niestety tego nie będzie. I czy ten mógłbym zbić tutaj... O nie, to jest jakaś dziwna liczba totalnie. O Jezu, jak mi ranga leci, co się dzieje? Dobra, gemy na ekranie, nie no masakra, co się dzieje w ogóle? Dobra, idziemy stąd, idziemy stąd, bo gemy mnie po prostu totalnie tutaj... Dlaczego dalej mi się nabija ranga w ogóle? Patrzcie, haker mi się nabija. Ej, jestem hakerem, normalnie. Ciągle mi się wbija ranga. Zhakowałem Pet Simulator, co się dzieje?
Nie no, po prostu pewnie mi nabija to zaległe. Dobra, Insane Hacker, ale ciągle jakby nabija, to akurat jest troszkę już dziwne. Dobra, lecimy pierwszy świat. Pierwszym światem jest oczywiście nasz Doodle World i później lecimy w Kawaii World i w końcu Nightmare World, na którym zrobimy sobie Titanica. Nie wiem, jak go się robi, ale słyszałem, że go się tutaj robi. Do ludzie tutaj widziałem, że grali sobie w to. Dobra, i zobaczmy. 90 tysięcy, tutaj 480, znaczy no tysięcy, milionów. Dobra, robimy to. A tutaj milionów, co ja gadam? Nie, no już mi się totalnie myli, widzowie. 6 milionów. Ja jestem przyzwyczajony, że powinno być więcej, bo już wiecie, te nowe światy, na przykład Dog World, uczy o tym, że bardzo duże kwoty są. I to wszędzie, w różnych nawet grach na Robloxie są bardzo duże kwoty i jakoś tak się już przyzwyczaiłem. A tutaj zobaczcie, że mieliśmy w tysiącach. To jest takie dość ciekawe. Dobra, i drugi świat, Kawaii World, oczywiście niedawno wypuszczony świat. Jak były aktualizacje co tydzień, to było naprawdę fajnie, no bo co chwilę wiecie, coś mieliśmy nowego. No aktualnie jest lekka lipa, bo jest co 2 tygodnie. Jeszcze co gorsza, widzowie, to ja podczas tego update'u nie będę w domu, więc nie będzie raczej filmów, będzie dopiero w poniedziałek, więc w poniedziałek będziecie mieli wszelkie nowości, ja wam szybko to nagram, ogram i na pewno będziecie wiedzieli co i jak. Ja na pewno coś jeszcze wymyślę ciekawego, bo wszyscy już nagrają, ale ja sobie coś wymyślę ciekawego, widzowie, nie ma problemu. W ogóle dostaliśmy pełno jakichś tutaj peciszków z tamtego świata. Dostaliśmy nawet skarpetę. Dobra, skarpeto pokaż, co wypadnie. No fajnie, że już widzę. Dobra, i Nightmare World, lecimy. Oficjalnie jesteśmy w nowym świecie Nightmare Super Eggs. Nie wiem, co to jest w ogóle. Jakiś, <laughs> co to jest? Ej, to jest normalnie ten pies. Ej, co to jest w ogóle? Dobra, otwieramy to. Golden Hellfox, Nightmare. Zobaczmy tutaj, może nam poleci. Rainbow Hellfox. No nie możemy użyć poglaki, nie wiem dlaczego. Totalnie jest to... O, Rainbow Nightmare Huge kto? Rainbow Nightmare Huge Mushroom King. Ej, pokaż to. Jo, jaki king, co jest? Jaki król? Król grzybek. <laughs> Ej, fajny król grzybek. Mamy tutaj Grim Reapera chyba, pokażcie to. Czy to jest Grim Reaper? Nightmare Cyborg Cat. Ej, nie poszło akurat, dobra. Nightmare Reaper, dobra. Czyli to są Nightmare Reaperki i tutaj słyszałem, widziałem, że jest jakaś maszynka. Chyba że to nieprawda. A, chyba to nieprawda, chyba się dałem widzowie nabrać. Nie, no po to odblokowywałem, żeby nie było nic, ale słuchajcie, i tak jest bardzo ciekawie, tutaj jest pełno rzeczy. Nie no, mamy rank upa, Creator of Pets. Aha, okej. Mamy tego Mushroom Kinga, siema królu. No powiem wam, że royalty pety będą w Season Giftach dwójce, ale tego się nie spodziewałem tutaj. A czekajcie, czy przypadkiem nie ma tutaj tej maszyny? Nie no, to jest bank. Back to the Void. No chyba nie ma. Myślałem, że jest, bo widziałem, ale jednak chyba nie ma. Nie wiem dlaczego, ale nie ma. Dobra, jak to w ogóle wygląda? 22.4 OC. Ej, to musi być potężna liczba w ogóle. Czy ja jestem w stanie na przykład takim tutaj koleżkom, o, proszę bardzo, załóżmy 8 petów. W sumie mógłbym użyć kodu na free, miałbym 22 sloty chyba, ale dobra, zobaczmy tak.
No, liczby lecą tutaj naprawdę przepotężne. To jest po prostu... No to jest szalone, co do mnie leci. Jakby tyle coinów, że tego się nie da wydać. Oczywiście mamy tutaj Nightmare peciszki w naszym indeksie. Patrzcie, Nightmare Grumpy Cat. Także Grumpy Cat jest z nami. No i co mogę powiedzieć? Są Nightmare Eggi. Myślałem, że będzie ta maszynka, ale totalnie jej nie ma chyba. Jeżeli tutaj jej nie ma, no to ewidentnie chyba jej nie znajdziemy, bo na Spawn Worldzie też niczego takiego nie widziałem. W sensie, wiecie, mamy tutaj maszynkę do Huge i mamy maszynkę do Evolve, co nie? Ale tego się nie da zrobić. Dobra, no czyli generalnie zostałem nabrany, widzowie. Oszukali mnie, najgorzej po prostu. Dobra, czekajcie, zróbmy sobie... Jeżeli już tu jesteśmy, to zróbmy sobie tego Paintball Cata i zobaczymy, jak to pójdzie. Nie no, byłem pewien, że będzie tutaj, wiecie, jakiś Titanic Atron czy coś, ale dobra, jednak tutaj się nie udało. Czy nam wypadł właśnie... Nie, nic nam nie wypadło. Paintball Cat, Splat Cat, dobra. To zróbmy sobie Hugeatrona. W sensie zobaczmy, co z tego będzie, bo być może ukryli tu coś ciekawego. 50 punktów, dobra. Chcę jajko. Jakie to jest jajko? Huge Machine Egg 2. No i tutaj mamy Hacked Cata. No ciekawe, no ciekawie to wygląda. Dobra, otwórzmy to jajco i zobaczmy, co nam wypadnie. Ej, normalnie nowe jajo. Normalnie nowe jajo w Pet Simulator Y, nowej grze Prestona, nie? Ale ciekawe, czy będzie się nazywał, w sensie, czy na pewno będzie Happy Pet Game, czy zmienią na Pet Simulator Y, bo to wiecie, są takie przypuszczenia. Huge Peacock, który wygląda, dość dziwnie się na mnie patrzył kolega, ale jest dość normalny, dobra. Okej, i teraz tak, mamy tego Mushroom Kinga, no spodziewałem się maszyny do Titanica i zostałem oszukany, widzowie. Zostałem totalnie oszukany, no ale nieważne, jakby tutaj oglądaliście do końca, ten kto oglądał do końca, oczywiście napiszcie swój nick w komentarzu, ponieważ w PSX-ie wyślę wam darmowe hot dożki i właśnie to zrobię, więc lecimy wysłać darmowe hot dogi w PSX-ie dla widza, więc słuchajcie, warto oglądać do końca, bo byście nie wiedzieli, że wysyłam i pewnie byście nie napisali niku. Widzicie, jesteście lepszymi widzami, jeżeli oglądacie do końca, więc co, lecimy szybciutko wysłać, a ja tutaj mam Mushroom Kinga i on wygląda naprawdę super. Dobra widzowie, jesteśmy już w PSX-ie, pamiętajcie, żeby pisać swoje niki. Mamy Bartka i słuchajcie, drugi gift poleci totalnie randomowo, to wybrałem, ale też do Bartka, w sensie innego Bartka, ale Bartka, więc mamy dwóch Bartków, gratulujemy Bartkom, widzowie, i dziękuję za obejrzenie tego odcinka, siemano.